W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Przed naszymi kamerami szef wyszkolenia Polskiego Związku Bokserskiego, człowiek radosny jak zwykle, Zdzisław Nowak. Zdzichu, twarz uśmiechnięta, jesteś na pewno szczęśliwy, że tak liczebnie stawili się wszyscy, powiedzmy, na twoje wezwanie, można powiedzieć.
No tak, bo to jest efekt tego, że są te kwalifikacje do Mistrzostw Polski Młodzieżowych, do Mistrzostw Polski seniorów. Jest o co walczyć. Ci chłopacy, żeby wystartować w ósemce na Mistrzostwach Polski, trzy młodzieżowych, trzy seniorów, oni muszą stoczyć minimum dziesięć, a maksimum nawet szesnaście walk, żeby tam się w tej ósemce znaleźć. I to cieszy, że ci chłopacy z różnych malutkich klubików, a popychani przez trenerów swoich, żeby tylko się pokazali i tak dalej, i tak dalej, powodują to, że stu czterdziestu dwóch zawodników <laughs> to jest bardzo dużo. Ja wiem, że a, z ilości można coś wybrać, że a, jest, jakby powiedzieć, e, a, zróżnicowany poziom, ale to cieszy, że, że jest, że ten boks się odradza i to jest najważniejsze.
To, co ja właśnie cały czas powtarzałem naszym y, sympatykom, że naprawdę ta ilość musi przetworzyć się w jakość.
Tak, oczywiście, tak, jestem tego samego zdania.
Bo, bo tak jak mówię, jeżeli jest dużo zawodników, można wybrać, a tutaj naprawdę takie talenciki są, chociaż to jest, powiedzmy sobie szczerze, takie szerokie zaplecze kadry, ale no naprawdę są nadzieje na to, że właśnie z tej ilości się wybierze jakiś, jakieś te perełki.
No, lepiej mieć dwudziestu zawodników i z tego wybrać dwóch, trzech, jak mieć dwóch i, i, i się nic nie wybierze, nic się nie wybierze.
I nie wybrać nic.
Ale generalizując, a trenerzy tych właśnie młodych chłopaków, ci sami chłopacy po wielokrotnych rozmowach z nimi i tak dalej, oni zaczynają rozumieć problem. A problem jest ten, że jeżeli nie będziemy pracowali, jeżeli nie będziemy e, dawali tym zawodnikom startów, to nic nie zrobimy. To z, w zasiankach zaboksujemy jedną, dwie walki na pół roku i to będzie wszystko. Także a ten system startowy, który jest opracowany, on powoduje to, że zaczyna się nakręcać ten cały kołowrotek, który jest potrzebny do tego, żeby e, to się rozwinęło. Po, jeszcze powiem dalej, że a, to od razu z Krakowa nie zbudowali. To musi potrwać, czas robi swoje. Ale e, myślę, że wszyscy, którzy znają się na sporcie, na, na zarządzaniu, na wszystkim, a wiedzą o tym, że jak to zacznie działać i zacznie się rozwijać, to wtedy będzie efekt końcowy, a efekt końcowy ma być sukces sportowy.
A jakie spojrzenie pionu wyszkolenia jest na odrodzanie się no, ligi bokserskiej, bo tutaj ta elitarna liga tak pomalutku rusza. Myślę, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej.
No, e, cieszymy się, bo runda rewanżowa rusza w październiku i będzie wyłoniony mistrz Polski, ale również a, informacje mam, już się pytają, dzwonią do mnie, panie prezesie, czy możemy się po prostu zgłaszać.
Od nowego roku?
Są trzy, cztery drużyny, które chcą się zgłosić. Co to znaczy? To znaczy, że a, a jest zapotrzebowanie na boks amatorski w Polsce. A jeżeli jest zapotrzebowanie, to trzeba robić wszystko, żeby ten boks, stworzyć te podwaliny do tego, żeby oni mogli boksować.
No po prostu dać szansę.
Dać szansę, damy szansę, damy szansę, będziemy uśmiechnięci chodzili, będziemy się cieszyli.
Oczywiście. I będziemy dumni z medali.
Jeszcze, jeszcze w tym jesteśmy wieku, że będziemy dumni właśnie z medali mistrzostw Europy, świata, a najważniejszy medal olimpijski, który nam się wszystkim działaczom w Polsce marzy.
Marzy. Zdzichu, naprawdę zostańmy tak uśmiechnięci i szczęśliwi, a na pewno jest to nie ostatni wywiad. Serdeczne dzięki.
Ja również dziękuję serdecznie i proszę wierzyć, że Zdzisław Nowak dla boksu zrobi wszystko, żeby było jak najlepiej.
To ja właśnie podkreślam w moich relacjach tutaj z Piły.
Wszystkiego dobrego życzę.
Wszystkiego dobrego również.